Dzień dobry, zapraszam na wydarzenia. Zobaczcie Państwo, co wydarzyło się w Zabrzu.
tysiąc dwieście zawodników wzięło udział w dwunastej edycji Międzynarodowego Turnieju Cheerleaders.
Jest super atmosfera, bardzo świetnie się bawimy, zespoły przyjechały z całej Polski i naprawdę jest przecudnie.
Wszystkie drużyny są tutaj bardzo pomocne, wszyscy sobie nawzajem dopingują, co wprowadza najbardziej atmosferę taką rodzinną, którą można po prostu na takich zawodach osiągnąć. I mi się wydaje, że tutaj wszyscy są po to, żeby sami siebie wspierać i sami siebie sprawdzić.
Super! No bardzo fajnie, w ogóle się nie stresowałam. Było bardzo super. Bardzo polecam, ponieważ to jest fajny sport. Może troszeczkę taki ekstremalny, bo zawsze może się coś wydarzyć, ale tak to jest bardzo fajnie. To jest super sport i dużo wysiłku trzeba.
Fajnie. Troszkę stresu, ale fajnie.
Za co lubicie ten sport?
Ja się na, y, po prostu mama jest liderką, no i zaczęłam lubić taniec.
No a wy, dziewczyny?
No, ja lubię po prostu tańczyć. No bo lubię akrobatykę.
Pięknie, piąteczka, piąteczka i piąteczka. Super dziewczyny. Piąta.
Mamy dwunastą edycję naszego turnieju Cheermania. Pierwsza rozegrała się dokładnie trzynaście lat temu. Mieliśmy roczną przerwę spowodowaną pandemią. Jak to się zaczęło? W zasadzie od chęci rywalizacji w kategoriach takich, które gdzieś nie były bardzo popularne może w Polsce. Postanowiliśmy, że będzie to impreza międzynarodowa, zaprosimy zespoły zagraniczne, zaprosimy sędziów zagranicznych i zorganizujemy u nas w Zabrzu, na naszym podwórku, taki turniej, który być może będzie cieszył się powodzeniem. Jak widać w dniu dzisiejszym przebiega on bardzo fajnie, więc mamy tą satysfakcję, że ta nasza praca przynosi efekt. Uważamy, że to jest przepiękny sport, bardzo jednoczący ze sobą, łączący tą młodzież, no i pomagający im aktywizować się również sportowo, ponieważ jest to fajne zajęcie, gdzie ta młodzież może oderwać się od szarej rzeczywistości, ubrać barwne kostiumy, spotkać innych zawodników z innych drużyn i zaprezentować to, co jest efektem ich ciężkiej pracy na treningach.
W Teatrze Nowym w Zabrzu świętowano jubileusz trzydziestolecia Ligi Recytatorskiej. Na teatralnej scenie mieli okazję zaprezentować się nie tylko laureaci tegorocznej edycji, ale również i z lat poprzednich.
Dla nas bardzo duże święto w związku z jubileuszem Ligi Recytatorskiej. Liga Recytatorska trwa już od trzydziestu lat. Mieliśmy tylko dwa lata przerwy z powodu pandemii, ale poza tym przez te trzydzieści lat wszystko odbywało się zgodnie z planem. I dzisiaj zobaczymy laureatów, którzy są laureatami tej Ligi Recytatorskiej, czyli trzydziestej, piętnastej Małej Ligi Recytatorskiej, ale też niespodzianka, laureaci poprzednich edycji, którzy zgodzili się wystąpić.
A z tej chmury, wie pan, wiem!
Jako młody człowiek pracowałam w teatrze takim amatorskim, którego szefem był Michał Staśkiewicz. Myśmy w ogóle robili bardzo dużo rzeczy, jeździliśmy z bajkami po całym Śląsku. Postanowiliśmy wymyśleć program, który będzie na stałe kształtował y, tych młodych ludzi w dziedzinie kultury żywego słowa, a jednocześnie kształtował także i pomagał nauczycielom. No i chyba to wtedy tak się zrodziło.
O młodych ludziach biorących udział w lidze z pewnością można powiedzieć:
Na pewno lubią recytować i mam nadzieję, że zaczną przygodę z teatrem właśnie od tego, że to ich zachęci do dalszego angażowania się w działania teatralne, bo najczęściej tak właśnie jest i mam nadzieję, że przynosi im to dużą frajdę.
Wśród tych, którzy przygodę z teatrem już rozpoczęli, jest Artur Bałys, odtwórca roli Małego Księcia w spektaklu wystawianym na deskach Teatru Nowego.
Lata młodzieńcze, w których się rozwijam pod kątem artystycznym, są dla mnie niezwykłe. Te emocje są przytłamszane czasami tremą, a czasami szczęściem, że możesz występować.
Co będziesz tutaj robiła?
Dokładnie będę tutaj mówić wiersz, ale nie mogę się doczekać naprawdę.
To powiedz, jaki to będzie wiersz? O czym?
To będzie o rupakach dokładnie. Są rupaki dorosłe i rupaki dzieciaki. Są rupaki dziewczyny i rupaki chłopaki.
Czuję w sobie wielki zapał.
Powiedz mi, co czułeś, jak się okazało, że twoja recytacja została doceniona?
Byłem bardzo szczęśliwy, <laughs> mega się cieszyłem, no nawet nie umiem tego trochę określić słowami. Jest to bardzo interesujące i bardzo fajne, że to taka liga może trzydzieści lat trwać, w ogóle rok co roku.
Swoją przygodę z Ligą Recytatorów ciepło wspominają uczestnicy poprzednich edycji.
Już dosyć długi czas minął od tego momentu, ale bardzo, bardzo ciepło wspominam tutaj występy.
Wspominam tutejsze gale, bo jednak tutaj spotyka się wtedy więcej, więcej tych osób. Brałam niejednokrotnie udział w Lidze Recytatorów. Raz udało mi się tutaj stanąć, stanąć na podium, więc, więc bardzo miło.
Pamięta Pani jeszcze te emocje, które towarzyszyły, jak stała Pani na scenie?
Dzisiaj się przekonałam, jak zaczęła mi ręka chodzić, to, to przypomniało się trochę. Ja, przy, ja podchodzę dosyć emocjonalnie, zawsze podchodziłam do tych występów bardzo emocjonalnie, więc pamiętam stres, który mi towarzyszył, ale zawsze był bardzo pozytywny. Jednak jako kwestia sprawdzenia siebie, jako kwestia pewnego rodzaju wyrażania siebie, wydaje mi się, że w sposób bardzo pozytywny wpłynęło to na mnie nawet później.
Czas na lato. Taki tytuł nosił koncert charytatywny zespołu wokalnego Luna Plena, podczas którego zbierano datki na rzecz schroniska dla bezdomnych zwierząt Psitul mnie.
To jest nasz kolejny projekt muzyczny. Tym razem chcemy przedstawić utwory, które kojarzą nam się z nadchodzącymi wakacjami, czyli o podróżach, o miłościach. Natomiast przy tym wszystkim chcemy, żeby taki koncert też czemuś służył. I zaprosiliśmy do współpracy schronisko dla zwierząt Psitul, które działa w Zabrzu.
Jesteśmy zespołem z Zabrza. Poza tym w naszych szeregach są ludzie, którzy bardzo kochają psy i mamy też osoby, które same adoptowały właśnie psy ze schronisk czy z, z fundacji. No i bardzo nam leży po prostu na sercu los tych psów i wiemy, co się z nimi dzieje w wakacje szczególnie. Tak jak właśnie na Boże Narodzenie wszyscy biorą psy, to potem pierwsze wakacje przychodzą i te zwierzęta stają się niepotrzebnym, zbędnym bagażem, który ląduje po prostu gdzieś na ulicy, gdzieś w lesie. I chcemy też edukować ludzi, że można postąpić inaczej, że pies to też jest członek rodziny, pełnoprawny członek rodziny. Tak jak nikt by nie wyrzucił dziecka na wakacje, tak nikt nie powinien wyrzucać psa na wakacje, bo jest to żywe, myślące, czujące stworzenie. Więc chcemy tym koncertem pokazać, że można inaczej i chcemy też oprócz tego jakby już pomóc tym psom, które znalazły się w tej trudnej sytuacji i zebrać datki i pomóc schronisku akurat temu naszemu zabrzańskiemu.
Takie wydarzenia bardzo promują nasze schronisko, co przekłada się nie tylko na dary, ale również na najbardziej realną pomoc, jaką można dać zwierzakom, czyli po prostu na adopcję.
Dlaczego ten okres wakacyjny jest taki szczególny?
Okres wakacyjny jest szczególny, ponieważ w wakacje przytrafia się bardzo dużo porzuceń psów oraz dużo ludzi wyjeżdża na wakacje, przez co tych adopcji jest mniej, więc ważne jest promowanie schroniska i naszych psiaków oraz kotów właśnie w okresie wakacyjnym.
Uwielbiam muzykę i uwielbiam psy, także połączenie idealne.
A panu jak się podobało?
Świetny koncert, jak zawsze, bo Luna Plena zawsze daje radę i są świetne koncerty.
To bardzo pomaga osiągnąć cel w schronisku, uświadomić ludzi, jakie są problemy ze zwierzakami.
Bardzo się podobało, bardzo przyjemnie, bardzo klimatycznie. Poczułem się chyba tak, w taki sposób, jaki był zamysł. Wiadomo, szczytny cel, na który też idę, idę wesprzeć, bo warto wspierać schroniska.
Bardzo mi się podobało, bardzo fajnie było.
Co byś powiedziała osobom, które nie wiedzą, co z tymi zwierzakami zrobić?
No ja bym powiedziała tak, żeby po prostu zamiast wyrzucić te psy czy coś, czy koty, żeby po prostu dać na przykład, nie wiem, do jakiegoś sąsiada, albo są też hotele dla psów, żeby nie wyrzucać. No bo to, no nie fajne bardzo.
Jesteśmy zachwycone.
Nosimy się z zamiarem być za tydzień w Krakowie i jeszcze raz być na tym samym występie.
Tak.
Może ulubiona piosenka?
Myślę, że bez wątpienia Coconut. <laughs> Myślę, że tak.
Tak, bez dwóch zdań, dokładnie.
Tak, tak.
Podpisuję się pod tym.
To jest istotne, żeby zwracać na to uwagę, bo zwierzak jest częścią rodziny, więc, więc tak jak mówię, mam nadzieję, że pójdzie, pójdzie w eter.
Na dzisiaj to już wszystko, co dla Państwa przygotowaliśmy. Dziękuję za uwagę i życzę miłego popołudnia.